SUBSKRYBUJ nasz kanał na YouTube i koniecznie kliknij dzwoneczek.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzień trzeci rozmyślań o rzeczach ostatecznych, o grzechu śmiertelnym. Jedyną rzeczą, która cię do utraty nieba przyprowadzić może, jest grzech śmiertelny, który polega na dobrowolnym przestąpieniu boskiego lub kościelnego przykazania w rzeczy ważnej. Ach, cóż za złość musi się zawierać w grzechu śmiertelnym, skoro taki straszliwy skutek za sobą pociąga. Ja tego nie pojmuję, ale tak jest. Wiara mnie naucza, iż Bóg za grzech śmiertelny, choćby tylko jeden jedyny, wtrąca duszę do piekła. Ten Bóg tak dobry, który z miłości stworzył ją dla nieba, który za nią do ostatniej kropli krwi swoją przelał i życie oddał, odtrąca raz na zawsze tę duszę, swe stworzenie, od siebie i wtrąca ją w przepaść potępienia, w morze ognia, gdzie będzie płacz i zgrzytanie zębów. Zauważ, iż zdo- ile zdołasz swoim umysłem zrozumieć, iż grzech śmiertelny, czyli przestąpienie prawa Bożego lub kościelnego w ważnej rzeczy, dlatego jest tak wielkim złem i tak wielką złość zawiera w sobie, że jest nieposłuszeństwem względem Boga, nieskończonego majestatu. Ty wiesz, że królowie ziemscy wydają prawa i ustawy, a gdy który z poddanych odważy się je przestąpić, karzą go bardzo ostro, a nieraz nawet pozbawiają życia. Czymże jednak jest godność wszystkich królów w porównaniu z najwyższą godnością Boga? On jest Panem najwyższym wszystkiego i Królem królów. Jakaż to więc musi być złość, gdy stworzenie zbuntuje się przeciwko takiemu majestatowi i takiej powadze? A to właśnie dzieje się wtedy, gdy człowiek grzeszy. Bóg daje swe prawa na to, by je człowiek zachował, a ten zuchwalec odpowiada: nie znam Boga, nie zachowam przykazań Jego, nie będę służył. Czytamy w księdze proroka Jeremiasza w rozdziale drugim. To do szczytu złości dochodzi grzech z tego powodu, iż jest pogardą Boga. Święty Tomasz z Akwinu powiada, że grzech śmiertelny jest odwróceniem się od Boga, a zwróceniem się do stworzenia. Otóż jako największą zniewagą byłoby, gdyby kto do drugiego z pogardą tyłem się obrócił, tak podobną zniewagę człowiek wyrządza Bogu, gdy go porzuca, aby się oddać stworzeniu.
Pan Bóg tak bardzo odczuwa tę zniewagę, iż się odzywa do grzesznika. Mnieś zarzucił w tył sobie. Jeszcze wyraźniej powiedział Bóg, jaką grzesznik wyrządza mu krzywdę, gdy rzekł przez proroka Izajasza w rozdziale pierwszym. Słuchajcie niebiosa, a weźmijcie w, a weźmij w uszy ziemio, albowiem Pan mówił: wychowałem syny i wywyższyłem, a oni mnie wzgardzili. O tak jest grzeszny, jest. <clears throat> O tak jest, grzesznik gardzi Bogiem. On bierze niejako wagę w swe ręce i kładzie na jedną szalę Boga, a na drugą rzecz zakazaną. A potem przechyla wagę w stronę grzechu, mniej sobie ważąc Boga niż tę podłą przyjemność, dla której łamie prawa Boże. Przed oczami duszy grzesznika staje Bóg ze swymi doskonałościami, z nagrodą, którą wiernym przyobiecał. Lecz staje i ta podła przyjemność, do której człowieka pokusa przyciąga, a grzesznik, nim się odważy na złamanie przykazania, rozważa, co ma zrobić, komu dać pierwszeństwo. I obiera grzeszną przyjemność, a gardzi Bogiem. Mniejsza o Boga, byle tylko namiętność zaspokojona została. Osądź teraz, czy to nie jest najwyższą pogardą Boga takie lekceważenie Jego boskiego majestatu. Bracie, jeśliś był tak nieszczęśliwy w życiu przeszłym, o nie bądź już na przyszłość. To od ciebie zależy. Żałuj za popełnione grzechy, przeproś Boga i już więcej nie grzesz. Amen.
Subskrybuj nasz kanał na YouTube i koniecznie kliknij dzwoneczek. Polub, wspieraj, podaj dalej.